Britney zwykle bawi się z Barbie, podczas gdy Monika woli swoją ulubioną czarownicę. Mają tylko jeden domek i to zdecydowanie za mało dla dwóch lalek. Dziewczyny często się o to kłócą. O, domek się rozbił. Wiecie co? Zrobię sobie własny domek. Skleimy ze sobą wszystkie kartonowe części. Właśnie tak. Jestem genialna. Tak, mój domek jest gotowy. Ha?
Yes.
Super, co? Monika ma podobny domek. Tak, też zbudowałam sobie osobny domek. Nie tylko ty na to wpadłaś. Teraz trzeba wyciąć okno. Co? Ja też potrzebuję okienka. Ona wszystko powtarza za mną. Zaraz dam jej nauczkę. Mam tu pistolet na wodę. Tak, lepiej, Britney. To było naprawdę śmieszne. Nie, to nie było śmieszne. Jestem cała mokra. Ale wpadłam na pomysł. Mam kosmetyczkę. Pełno tu lakierów do paznokci. Wybierzmy idealny kolor. Tak, ten różowy jest idealny.
Hmm.
Teraz pomalujemy nim mój domek. O rety, wyszło świetnie. O, też mam pomysł. Pomaluję mój domek na zielono. Będzie super. Tak, pójdzie mi o wiele szybciej. Tak, dobrze. I skończyłam malować mój domek. Ja też skończyłam. Co teraz? Muszę pomyśleć. Wiem. Dach. Okleję go różowym, miękkim kocykiem. A mój dach będzie pokryty liśćmi. Będzie pasował idealnie do zielonego koloru.
Hmm.
Teraz rama na okno. Tutaj będzie idealnie. Ja też zrobię ramę, tylko białą. A tu będzie pantofelek. A u mnie kapelusz czarownicy. Jakie to urocze. Mój domek też mi się podoba.
Hmm.
Co dalej?
Oh.
Wiem. Urządzimy parter. Położymy dywan. Tu będzie salon. Moja czarownica będzie tu przyjmować gości. Sofa, drzewko, komoda, jeszcze roślinka i kamień. Będzie też stolik kawowy, a na nim kapelusz wiedźmy.
Ale fajnie. I jak? Podoba ci się? Cieszę się.
Hmm.
Tak, brakuje ci tu lustra. Proszę bardzo, powieś je tam, gdzie chcesz. Damy tu więcej luster. Moja lalka jest zachwycona. O, jestem bardzo zadowolona. Monika, dobra robota. Britney, a co tam u ciebie? Ja też urządzam parter dla Barbie. Twój jest okropny w porównaniu z moim. Monika, patrz i się ucz. Mam tu dywan, sofę, komodę i stolik. I roślinki dla ozdoby.
Hmm.
Tak. Wstawię tu jeszcze telewizor. O, to nasz ulubiony program. Jest taki śmieszny. Pękam ze śmiechu, jak go oglądam. O rany. Doskonale. Barbie, podoba ci się? No dalej. Tak jak mówiłam, mój pokój jest o wiele lepszy.
Oh.
Wygląda wspaniale. To niesprawiedliwe. Co by tu zrobić na piętrze? Mam pomysł. Zaraz zobaczycie. Tak, tak. I mamy piękny trawniczek. Jest taki miękki. Idealnie. I jak ci się podoba, moja droga? Możesz tu jeździć na rowerze. Wiedziałam, że ci się spodoba. Zrobię też staw. Ale fajnie. Jeszcze ławka. Można na niej posiedzieć i podziwiać kaczuszki pływające w stawie. Do przodu, kaczuszki. To wasz nowy dom. Idealny staw. Tak, siadaj, moja droga. Moja czarownica uwielbia czytać książki. Wiedziałam, że ci się spodoba.
Oh.
Jest idealnie. Wróciłam z zakupów. Kupiłam trochę rzeczy dla Barbie.
Oh.
Najpierw zrobię dla niej basen. Nalejemy do niego wody.
Oh.
Tak, świetnie. Aha, dobrze. Mój idealny basen. Jeszcze leżaki, parasol, trochę zabawek i muzyczka.
Barbie nie może iść na basen tak ubrana. Przebierzemy ją w strój kąpielowy.
Oh.
Tak, o wiele lepiej. Tak, proszę, oto twój leżak. I koktajl.
Oh.
O, Barbie, patrz, przyszli twoi przyjaciele. Wpadli na twoją imprezę na basenie. Ale fajnie. Ken, dawno cię nie widziałam. Ale impreza. Jess, twój strój tu nie pasuje. Przebieramy cię. Teraz możesz wskoczyć do basenu.
Yes.
Wszyscy lubią basen w upał.
Yes.
Koktajle też pomogą się ochłodzić.
Oh.
Proszę bardzo. Świetnie. Wow, Britney ma imprezę. Ale mojej czarownicy to niepotrzebne. Teraz urządzimy pierwsze piętro. Będzie tu kuchnia.
Oh. Whoa.
Oczywiście różowa.
Oh.
Doskonale. Zobaczmy, co my tu mamy. Super. Trochę przekąsek i trochę jedzenia. Trochę sprzętów kuchennych. Stolik. I mamy nawet toster. Zróbmy sobie tosty. O rany! Udało się! Układamy je na talerzu. Jeszcze dżem. Barbie, pora coś przekąsić. Zrobiłam ci tosty. Usiądź. Pomogę ci. Moja Barbie bardzo lubi tosty. Tak, moja droga, smacznego. Posmaruj tosty dżemem. O tak. Próbujemy. Na pewno są pyszne. Tak, wiedziałam, że będą ci smakować. Ty też masz kuchnię? Tak, ale z tą różnicą, że moja kuchnia jest lepsza. Oto koktajl. Ulubiony smoothie mojej czarownicy. Dziewczyny, macie naprawdę świetne kuchnie. Lecimy dalej. Zobaczmy, co nam jeszcze pokażecie.
Drugie piętro to będzie sypialnia. Moja czarownica będzie tu odpoczywać. Położę tu czarny dywan. To ma być dywan! Patrz na mój! Wszystko ode mnie ściągasz. Tu będzie łóżko. A ja mam różowe łóżko. I przepiękne, błyszczące serce na ścianie. O, potrzebuję szafy. Na ubrania dla mojej czarownicy. I komody na książki, bo ona uwielbia czytać. Jeszcze lustro, kilka rzeczy i plakat. Moja Barbie ma większą szafę. Ma tyle ubrań. Zaraz wszystko rozłożę. Buty i torebki będą na dole. Moja Barbie będzie zachwycona. Dziewczyny, wasze sypialnie są przepiękne. Wasze lalki będą zachwycone. O, wiem co zrobię. Muszę przebrać swoją Barbie. O rany! Wszystko wygląda tak pięknie. Nie wiem, co wybrać. Co? A moja czarownica ma gramofon w swoim pokoju. Będzie mogła sobie tańczyć w sypialni. Kiedy tylko zechce. Juhu! Ale super! O tak! Moja Barbie jest taka piękna! Ach, ale nudno mi tak samej się bawić. O, mam pomysł. Pójdziemy do sąsiadki z ciastem. Monika! Cześć! Przyszłyśmy z pysznym ciastem. Moja Barbie chciałaby was poczęstować. O, jak miło! Pobawmy się razem. Nasze lalki są przyjaciółkami, tak jak my.
No dalej, na bank mi się pofarci. No dalej, maszyno, nie zawiedź mnie. Chcę coś smacznego. Skittlesy! Szczęście jest dziś po mojej stronie. Ja też powinnam mieć farta. Chcę coś jeszcze pyszniejszego, żeby Mia była zazdrosna. No dalej, dalej, automacie. Co? Karma dla psów? Nie tego się spodziewałam. Dobrze ci tak, Jennifer. Nie ma mowy, dostanę swój smakołyk. O, jakiś magiczny przycisk. Naciśnijmy go razem. Ojej, co się dzieje? Oto i moi goście. Cieszę się, że mogę was powitać w challenge'u. No co, czas naciskać przyciski. Wybieram pomarańczowy. Na pewno mi się poszczęści. Świetny wybór, Jennifer. Co mamy na tablicy? To Nutella. Naprawdę masz szczęście, bo mam tu wiadro Nutelli i jest całe twoje.
Ojej, jak pysznie pachnie, to Nutella. Tego smaku nie da się z niczym pomylić. Lej więcej, klaunie, nie oszczędzaj. Jak sobie życzysz. To wszystko, co do ostatniej kropli. Ojej, wiaderko wylądowało mi na głowie. To chyba znak, że Nutella się skończyła. Jeśli pechowa Jennifer została oblana takimi pysznościami, to ja też będę mieć farta. Masz rację, Mia. Dostaniesz pianki marshmallows. Mam tu ich ogromną paczkę, na bank nie będziesz głodna. Ojej, to deszcz marshmallows. Chcę złapać je ustami. Udało się. Mam świetny pomysł. Jennifer, podstaw tu swój policzek. Mia, co ty robisz? Daj spokój, nie krzycz. Co to za pianki bez Nutelli? Pyszota. Ale fajnie to wymyśliłaś. Ojej, Mia ma całe opakowanie pianek. Może podzieli się ze mną. Mia, no hej, dawno się nie widziałyśmy. Dasz mi jedną piankę? Chcesz marshmallows? Pewnie, proszę. Co ty robisz? Nie zamierzam się z tobą dzielić. To są moje pianki, co oznacza, że sama je zjem. Co za chciwuska. W takim razie będę miała własne pianki. Przykro mi to mówić, ale na ekranie nie ma żadnych pianek, moja droga. Ojej, co to jest? Moja głowa, ostrożnie! To oczywiście nie są miękkie marshmallows. A, to papier toaletowy. To jest świetna okazja, żeby zrobić psikusa Mii. To kara za jej chciwość.
What?
Co się dzieje? To papier toaletowy? Czemu on jest wymazany? Ej! Musisz bardziej pilnować swoich smakołyków, łakomczuchu. Teraz jestem cała w tym czymś. Chcę jak najszybciej wziąć prysznic. Żadnych pryszniców, kochana, tylko ty i guziki. No i dobra, wcisnę dwa naraz. Świetna decyzja, uwielbiam aktywnych gości. Miód i mąka, o tak Mia, to będzie spektakularne. Zdejmuję pokrywkę i zaczynamy. Ojej, coś mi się leje na głowę. Coś bardzo słodkiego. To miód, uwielbiam miód. Cieszę się, że ci się podoba. A teraz część rozrywkowa. Co za uczta. Nie ruszaj się tam. Ojej, coś się na mnie sypie. Coś białego. To śnieg? Nie, to chyba mąka. Zgadłaś, smacznego. I z czego mam się niby cieszyć? Nie wiem, Mia, ale wyglądasz jak ciasto na pierogi. Mniej gadania, więcej działania, Jennifer. No dobra, ten różowy przycisk wygląda nieszkodliwie. I przyniósł ci chrupiące kółeczka unicorn. Gratulacje. Ojej, jestem gotowa. No to nie będę kazał ci czekać. Otwórz szeroko usta, Jennifer.
Co za pyszności! Smacznego, moja droga! Bo szczęście może się odwrócić w każdej chwili. O, wiem! Mam przecież wiaderko po Nutelli. Można w niego zbierać kółeczka. Dzięki temu o wiele łatwiej je zjem. Są przepyszne. Można nabrać całą garść naraz. Jennifer, cieszę się, że jesteś szczęśliwa. A żebym była jeszcze bardziej szczęśliwa, trzeba coś dodać. Co ci chodzi po głowie? A, już rozumiem. Mleko oczywiście. Co to za śniadanie bez mleka? Bardzo sprytnie, Jennifer. No, od razu inna sprawa. Podstawię moje wiadro pod strumień. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Ej, klaunie, a co ze mną? Patrz, nacisnęłam przycisk. Pospiesz się i zrzuć mi coś smacznego. Nie chcę cię smucić, Mia, ale nie sądzę, że psie jedzenie można nazwać smacznym. Ale na pewno będzie zabawnie. Fu, co za smród. Nie na to liczyłam. Wystarczy, przestań. Nie chcę już się bawić w żadne twoje gierki, klaunie. Dopóki jesteś w tym pudełku, Mia, obowiązują moje zasady. Kiedy stąd wyjdę, lepiej trzymaj się z daleka. Nieźle wyglądasz, Mia. Z przyjemnością się na to patrzy. Ale nie mam czasu. Nacisnę kilka guzików na raz. Odważna decyzja. I jak każda odważna decyzja ma swoje konsekwencje. Oto moje ulubione połączenie. Zaczniemy od jajek. Ojej, to boli. To jakieś kamienie? O nie, to surowe jajka. Kurczę, co za pech. Prosto w twarz. No i jak, Jennifer? Pamiętasz? Wcisnęłaś dwa przyciski. Co? To jeszcze nie wszystko? Nie wszystko, teraz pióra. Ojej, to pióra, jakich dużo. Moje szczęście naprawdę się skończyło. Wyglądam teraz jak kurczak. To przez ciebie, klaunie. Te pióra naprawdę ci pasują, Jennifer.
What?
Z czego się śmiejesz? Naciskaj guzik, Mia, dalej. Dobra, niech będzie ten. Wow, no co za szczęście! Tabasco! Mia, trzymaj się mocno i lepiej nie otwieraj ust. Dzięki za wskazówkę. Mógłbyś po prostu nie polewać mnie tym sosem. Takie są zasady, Mia, dlatego musisz to jakoś wytrzymać. Dzięki Bogu już koniec. Ojej, jednak ten sos wpadł mi do ust. I ja płonę! To niesamowite, co za zabawa! Ojej, pomocy, straż! Nie trzeba było oblewać ludzi sosem tabasco. Dobra, Mia, pomogę ci. Założę swój kostium, teraz jestem jak prawdziwy strażak. Na razie ugaszę te płomienie. Uff, dzięki. Teraz jestem cała mokra, ale przynajmniej nie płonę. Dobra robota. No to super, uważam challenge za udany.
Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie! Teraz jesteśmy tu uwięzione! Czekaj. Nie krzycz. Tu jest coś bardzo interesującego. Marii, co ty robisz? Próbuję to otworzyć. Ciekawe, co jest w środku. Popatrz, tam jest coś jeszcze. W tym pudełku musi być klucz. Ja nie wsadzę tam rąk. No to wyliczanka. Ene Erika Fake. Wypadło na mnie. Ech, będę musiała zdobyć klucz. Rety, tam jest coś mokrego. Może to zwykła woda? Dobra. To nie klucz. To rybka. Spójrz, jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Tu jest klucz. No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka. Sprawdźmy. Co? To dynamit! Dynamit? O Boże, co my zrobimy? Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcęgi. To nie to. O, są! Mari, przetniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. Uff, udało się. Co za smród. Jednak się nie udało. Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz. O, pożycz mi. Nie ma mowy. Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra, jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No jest. Tylko nie uciekaj mi, kluczyku. Proszę, otwórz sejf. Jeszcze czego, zrób to sama. Dobra, już zaczynam. Ojej! To coś drobnego.
Wow!
Jestem cała w brokacie. Ale fajnie, przyda mi się na powieki. Zamiast się pindrzyć, idź po następny klucz. No dobra.
Ciekawe, co jest w środku. Może dinozaur?
No.
Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. O jacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się. Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow! Tu jest mnóstwo forsy i wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Marie, oddaj mi moje pieniądze i zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli troszkę podejrzę? Nie ma mowy. Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. W środku jest coś miłego w dotyku. To chyba piasek kinetyczny. A oto i kluczyk. Hurra! Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne. Ekstra! Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć. Ciekawe, co to jest. A, to robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Marie, ratuj mnie! Uff, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie! Różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Marie, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Fu, tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, to oczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe, bardzo smaczne. Ej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza.
O, jest! Super. No to czas na niebieską szafkę. Mia, naciśnij przycisk. Gotowe. Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk, inaczej musiałabym być na twoim miejscu. No to lecę po następny klucz. Co to jest?
What?
Fu, to czyjeś włosy, ochyda! Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący. Gdzie jest ten głupi klucz? A, oto i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz.
Okay.
Ojej, i to właśnie tu są smakołyki. Cała masa ciastek Oreo, proszę. Dzięki. Pyszności.
What?
Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam, nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję. Fu, co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mija, chcesz otworzyć? Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego.
Hmm?
Oj! To przecież pióra! Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra, ostatnia próba. Co to? A, to larwy! Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się! Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra!